Dominik Zadora przed obroną pasa mistrzowskiego FEN z pasem tutaj i z całkowicie szaloną ekipą, która po prostu darła się jak wariaci, gdy wchodziłeś na scenę. Dominik, witaj, miło cię zobaczyć tutaj i miło, że doczekaliśmy się twojej kolejnej walki w barwach FEN-u.
Fajnie. Fajnie, że się stęskniliście, <laughs> że widzimy się u mnie w mieście. Tak, jest cała brygada, cała la familia, artnoxowy team, także mam pełne wsparcie.
Ty mi opowiadaj po kolei najpierw o tych swoich kolegach z Artnoxa, a potem przejdziemy do twojej walki. Szymon Dusza, mega walka przed nim, Kamil Gniadek, nie lada wyzwanie, były pretendent do pasa, ktoś, z kim wasz kolega z teamu, czyli Andrzej Grzebyk, już się mierzył, jakieś rady poszły tutaj tajniackie, masz robić tak, tak i tak, jak to wyglądało?
Wiesz co, no co, no Gniadek powiedział, że chce utrzeć nosa Artnoxowi, to niestety my uczniemy jemu nosa. Myślę, że Szymon jest gotowy w 150% i to będzie walka, może być walka roku, także będą grzmoty nie mrugać tam na tej walce. A jeżeli chodzi o Andrzeja, no to co, no Andrzej dał mu tam kilka, wiadomo, jakichś rad, bo no jakieś tam doświadczenie już ma, wygrał z Gniadkiem i myślę, że tylko dla Szymona to jest na plus, że jakieś tam rady może zaczerpnąć od Andrzeja.
No i przejdźmy do Andrzeja Grzebyka. Obrona pasa w kategorii 8-4 i mam, kurczę, sprzeczne informacje, bo tak, prezes Fenu mówi, że Andrzej się żegna z kategorią 8-4 i ta walka jest na pożegnanie. Z kolei Andrzej mówi, że on by chętnie jeszcze zawalczył o trzeci pas, bo mu się podoba i chce kolekcjonować. Jakie są jakby informacje, które przemykają się po waszym teamie? Andrzej się szykuje na to 7-7 i tam chce zostać, czy jak to będzie wyglądało?
Wiesz co, no z tego co ja mam, znam te informacje, no to chyba się raczej nie pożegna, double champ, więc to brzmi fajnie.
Dobrze się czuję z dwoma paskami.
Tak, dobrze czuję się z dwoma pasami, to jest raz, dwa, trzy, no pożegnanie raczej nie, myślę, że znając Andrzeja zostanie tym 8-4, tym bardziej, że widziałem jego minę <laughs> dzisiaj na ważeniu, że poszedł, wypił kawę, zjadł śniadanie, stanął na wadze, nie musiał w ogóle wagi robić, nie to co my żeśmy kopcili wagę w saunach czy tam w wannach, także myślę, że nie pożegna się z dwoma pasami, a prędzej bym się spodziewał tego, że będzie chciał trzeci zdobyć.
Co to jest za nowa moda, którą wprowadza Andrzej w garniturze na ważenie? Dobrze, że w butach na wagę nie wszedł.
Wiesz, to jest nasz polski Conor McGregor, musi wyglądać, nie? Nie, Andrzej lubi się ubierać, lubi szyk i elegancję, ma fajny styl, także dlaczego ma się tak nie pokazywać? Każdy gdzieś ma, kreuje jakąś swoją osobowość. Andrzej jest jaki jest, jest bardzo fantastycznym facetem, jest moim przyjacielem i nawet jakby wyszedł w samych majtkach w czerwone kropki, to dla mnie będzie mega gościem.
Jako fance MMA myślę, że też by mi odpowiadało. Zresztą pewnie panią przed telewizorami również, żeby przyszedł tylko i wyłącznie w majtkach. Dobrze, Dominik, okej, kończąc jakby temat Andrzeja, chciałam cię tylko jeszcze zapytać o Fonsekę, czyli o jego przeciwnika.
FEN ma dobrą rękę do ściągania Brazylijczyków i cholera ci Brazylijczycy przyjeżdżają tu i robią problem naszym polskim chłopakom. Czy ten chłopak zrobi problem Andrzejowi?
No wiesz co, ciężko to powiedzieć, to jest walka 84 kilo, jeden i drugi ma czym przyłożyć, chwila nieuwagi, dechy, nie? Na pewno Andrzej jest lepszym stójkowiczem, Foneska na pewno troszeczkę lepiej reprezentuje grę parterową. Mówię, no z nimi to właśnie tak jak mówisz, nie wiadomo, czego się po nich spodziewać, nie? Bo są Brazylijczycy, którzy naprawdę wywodzą się z mega fajnych szkół Muay Thai, mają też mega te stójki i człowiek czasami nastawia się na ten parter, a później tak jednak jest zaskoczenie, bo nagle jest fantastyczna stójka, nie? Także to naprawdę trzeba na nich uważać.
Jasne. To przejdźmy w takim razie do twojej walki. Przeciwnik, który już zna smak tego pasa, wie, jak to jest nosić pas mistrzowski Fenu na biodrach i bardzo chce ten pas odzyskać. Co prawda Wojtek Wierzbicki był tylko tymczasowym mistrzem, ale jednak miał okazję próbować bronić tego pasa. Wiem, że jest mega zmotywowany przed walką, ale od twojego menedżera Artura Gwoździa wiem, że ty jesteś tak nabuzowany, jak jeszcze nigdy cię nie widział. Co ci daje tą energię przed tą walką?
Wiesz co, przede wszystkim moi bliscy, moja rodzina, moja córka, moja żona, no mam mega, mega otoczenie wokół siebie, tak? Wokół siebie zostawiłem tylko ludzi, którzy naprawdę mam wsparcie, którzy są prawdziwymi ludźmi, nie jakimiś tam obłudnymi fałszerzami, dwulicowcami, bo w tych czasach naprawdę bardzo dużo takich ludzi jest. Także ograniczyłem naprawdę do fantastycznej ekipy, mam fantastyczną rodzinę, familię taką drugą. Artur, nasz ojciec wszystkich tych artnoksiaków, naprawdę jest, no widzisz, jest mega atmosfera, dodatkowy kop motywacyjny, walczę u siebie w mieście, tak? To jest coś, co bardzo rzadko mogłem zaznać generalnie w swojej karierze sportowej. Wcześniej walczyłem dla DSF-u we Wrocławiu, ale jeszcze nie byłem tak zadomowiony w tym Wrocławiu, to było coś nowego. A teraz mieszkam tu czwarty rok, czuję się to jak w drugim domu moim, bo pochodzę z Bolesławca i o tym nigdy nie zapominam i zawsze będę dumnym bolesławianinem, ale czuję się też wrocławianinem, walczę wśród swojej publiczności, będą pełne trybuny moich kibiców, także no co może nie dawać mi większego kopa jak to, tak? No oprócz tego sam potrafię się zmotywować, wiem, że obrona pasa jest trudniejsza niż go do zdobycia, ale jestem naprawdę mega, ale to mega przygotowany, mega zmotywowany i nie dam wyszarpać tego pasa z mojego barku.
Wojtek Wierzbicki mierzył się w historii z zawodnikiem, któremu ty pas odebrałeś, czyli z Łukaszem Pławeckim. Rozkminiałeś tą walkę na części pierwsze, oglądałeś ją 1000 razy, czy po prostu wystarczyło raz i stwierdziłeś, dobra, już wiem, co mam robić?
Wiesz co, oglądałem tą walkę może z 2-3 razy, także znam mniej więcej błędy jakieś, które popełnia Wojtek. Oglądałem też walkę bokserską z Gromadzkim ostatnio, także no jakiś tam podgląd na styl walki mam. Z tego, co zaobserwowałem, no to Wojtek Wierzbicki nie zmienia stylu walki od dłuższego czasu, z każdym walczy praktycznie tak samo. Wiem na pewno, że będzie nastawiał się na boks, bo wiem, że dobrze boksuje, jest dobrym bokserem, mam też dobrego trenera, już nie pamiętam teraz nazwiska, także razem z bratem mają fajny bagaż tego doświadczenia bokserskiego, tym bardziej, że ma jedną walkę zawodową w boksie.
No a co, no wiadomo, no a ja będę obrazował swoje szanse w potężnych kopnięciach, ale na boks też jestem przygotowany, bo szlifuję go cały czas.
Będą niespodzianki.
Bo oczywiście, że będą. Mam kilka takich fajnych myczków, które być może uda mi się zaprezentować, ale mówię, to jest walka. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie potoczyło. Jakiś tam game plan jest, ale nie napalam się na ten game plan, bo jak to mówi Mike Tyson, jak się dostaje w ryja, to się game plan kończy, nie?
Bo wiesz, co się mówi, że jako drwal to będziesz tylko i wyłącznie kosił tymi lołami, prawda?
Wiesz co, na pewno ten low kick będzie tam funkcjonował, ale no zobaczycie wszystko w klatce, nie mogę zdradzać. Magik mówi, zawsze mówi, że nie zdradza swoich tajemnic i swoich sztuczek. Ja robię to samo, zobaczycie wszystko jutro w klatce.
Dobra, to ty mi teraz jeszcze opowiedz w takim razie o tym ślubie. Dosłownie niedawno, jeszcze po ślubie, jakaś podróż poślubna i tak dalej. Pozwoliłeś sobie, dieta poszła w kąt, w ogóle zapomniałeś o treningach i tak dalej. Byłeś tylko i wyłącznie tam ze swoją żoną i sobie odpoczywaliście. Jak to wyglądało?
Wiesz co, no zdobyłem dwa pasy. Sportowo do tego półrocza czułem się naprawdę spełniony. Swoją obietnicę spełniłem. Przywiozłem żonie i córce pasy do domu. Leżą do tej pory na półce nad telewizorem. No co, no później to wiadomo, no jedno kawalerskie, drugie kawalerskie, ślub, podróż poślubna, byliśmy na Majorce, ale powiem ci, mega się zrestartowałem. 2 miesiące naprawdę restartu, na salę bardzo rzadko przychodziłem, trenowałem tak, żeby po prostu podtrzymać, tylko żeby się coś ruszać, żeby się nie utyć całkowicie od tych schabowych. Ale mówię, no zresetowałem głowę strasznie, dlatego to też fajnie teraz funkcjonuje, że jestem głodny tej walki. Ja już bym mógł walczyć dzisiaj, bo bardzo, bardzo pragnę wejść już do tej klatki, brakuje mi tej adrenaliny, brakuje mi tej bitki, tych tego wszystkiego, tej całej otoczki, tych emocji i dzisiaj jestem mega szczęśliwym facetem, że stoję tutaj w tym miejscu i czekam na jutro na swój pojedynek.
Masz przepiękną żonę. Czy ty się nauczyłeś bić po to, żeby bronić jej przed innymi facetami? Czy poznaliście się już, jak się umiałeś bić?
Wiesz co, poznaliśmy się na sali treningowej, a ja już się umiałem bić, ona zresztą też. U nas taka historia jest, że mój teść był też kiedyś bokserem, mój tato też kiedyś w taekwondo startował, także gdzieś ta rodzina i gdzieś te geny fajterskie wojowników są. A mówię, no ja w przyszłym roku mam 25-lecie trenowania sportu walki, bo pierwszy raz na salę poszedłem w wieku 4 lat, także a w przyszłym roku będę miał 29, czyli 20, 25, ćwiarteczka się szykuje, tak? Także ma taka fajna, fajna liczba i zobaczymy, no, ciągnę dalej, ile zdrowie pozwoli.
Skoro córa wywodzi się z takiego sportowego klanu, to kogo mamy się spodziewać? Róży Gumiennej, Stójkowiczki, Asi Jędrzejczyk, gwiazdy MMA. Na kogo będziecie wychowywać córę?
Wiesz co, niech ona pójdzie w swoim kierunku i spróbuje wszystkiego, ja nie mam zamiaru jej ukierunkowywać. Jeżeli jej się to będzie podobało, jestem za, chociaż nie chciałbym, żeby poszła w tą stronę, bo wiemy, jaki to jest sport, ile trzeba wyrzeczeń, ile trzeba pracy. Wolę, żeby bardziej coś kobiecego robiła, choć nie twierdzę, że to nie jest sport dla kobiet, bo jak najbardziej jest dla kobiet. Niektóre kobiety mają większe jaja niż faceci w klatce.
Ale mówię, no bardziej chciałbym ją ukierunkować gdzieś jakieś tańce, pływanie, siatkowe, jakiś taki normalny sport, bo starczy już tych fighterów, nie? A na pewno będę chciał ją nauczyć tylko tego, żeby potrafiła się obronić, żeby miała charakter, żeby była pewna siebie i że jak ktoś napluje jej twarz, to nie powie, że deszcz pada, tylko postawi się charakternie.
Z takim tatą i taką mamą jestem spokojna, że tak właśnie będzie. Dominik, absolutna przyjemność z tobą rozmawiać. Bardzo serdecznie ci dziękuję. Czekam na waszą jutrzejszą walkę jako jedną z najciekawszych na tej karcie.
Wiesz, że doskonale, że uwielbiam z tobą przeprowadzać wywiady, odpowiadać na twoje pytania, bo są zawsze trafione w punkt.
Bardzo ci dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia jutro.
Dziękuję, pozdrawiam.